Szanowni Państwo, pierwsza lekcja kwoczenia i pierwszy sumek na, na clonk teasera. <laughs> Pierwsze branie.
Niech się wyszaleje trochę.
Taki oto.
Ale jeszcze...
Ale fajne branko było.
Jeszcze siedzi.
Ale jazda.
Jeszcze jeden siedzi zawodnik. Na dole.
Ale fajne branie. No taki kurczę podmeterek.
Ak aku akurat taki szkole szkoleniowy, nie?
Patrz, zobacz. Szkoleniowy.
No sobie go weźmiesz, nie?
No raczej. <laughs>
Nie będę, nie będę tam ci się z rękami do niego pchał, sobie go podbierzesz sam. Pierwszego. Ale to wystarczy go dotknąć, nie? Nie wal go kury z liścia.
No weź no.
No go się, go się dotyka tylko. Już nie wal go człowieku z takiej pały. Że mu zajebał.
No weź no. Nie przeklinaj na wizji.
No.
Strach się bać, kurwa. Czekaj. Chodź tutaj. Chodź tu. Wiem, teraz sumiarze się śmieją, ale noob. <laughs> Ale się boję, kurde.
Każdy, każdy się musi nauczyć.
Jest. Jest.
Ale ten, od razu go ten?
Ale, ale walnął.
Od razu go puszczasz? Co?
No, tylko mała pauza.
No to nie wyciągaj go na pokład, nie? Tylko go od, odhaczymy i ten.
No dawaj no, jakieś zdjęcie.
Co? No.
Taki sumek.
Piękny.
No wiem, jakiś wymiar, około wymiaru. osiemdziesiąt parę centymetrów.
No lekko, no. No.
Proszę na clonk teasera.
Piękny.
O. O. Coś pięknego.
Pięknie wyszedł. Pięknie wyszedł.
Dobra, mała przerwa, odhaczymy rybkę i razem wypuścimy. Dobra, rybka odhaczona. Nie no, nie mierzymy go. Na oko tam, nie wiem, cztery pięć kilo. Taki sumek.
Piękny.
Buzialek.
No to co? Ładnie. Ładnie był, ładnie był znaleziony, wytypowany przez...
Super. No taką nową zabaweczkę Madcata stugramową. To co, próbujemy dalej. Oglądajcie.
Działamy dalej. Miejscówka fajnie wytypowana. Rybka namierzona ładnie w tym miejscu, gdzie się jej spodziewaliśmy. Podana przynęta. Ładnie podebrana, ładnie zahaczona, ładnie zacięta.
I ładnie wypuszczono.
Wy, ładnie wypuszczona. Wszystko się zgadza, wszystko jest zrobione tak, jak powinno być i dokładnie. Cały plan tutaj w tym miejscu został spełniony. No, szukamy, szukamy większej ryby, także patrzcie, co się będzie działo dalej.